Jezioro Strzeszyńskie zamieniło się dziś w trasę dla biegaczy, a to za sprawą Poznańskiego Biegu Konstytucji, który już po raz kolejny zawitał nad Poznańskie Jezioro.
Chcieliśmy zaprosić właśnie biegaczy z Poznania do uczczenia tego święta na sportowo. Niekoniecznie może w przybraniu właśnie jakimś politycznym, tylko właśnie ciesząc się z tego, że żyjemy w wolnym kraju.
Chętnych do sprawdzenia się na dystansie 5 oraz 10 km było ponad 300. Pytani przez nas biegacze są zadowoleni ze swoich wyników, choć pogoda dawała im się we znaki.
Troszkę pogoda aż za bardzo dopisała, <laughs> także bardzo fajnie.
Piękna pogoda, w ogóle biegam od przynajmniej 20 lat, więc dlaczego nie?
Lubię biegać, po prostu.
Akurat tak w majówkę nie było czegoś lepszego?
No sportowo stwierdziłem, że majówkę przeżyję.
Po przekroczeniu linii mety zawodnicy mogli liczyć na łyk wody oraz coś słodkiego. Pierwszy zawodnik pokonał dystans 10 km w czasie 36 minut. Z kolei wśród pań najszybsza okazała się Alicja Nowicka z wynikiem 42 minut i 53 sekund.
2 lata temu zajęłam również pierwsze miejsce i chciałam po prostu powtórzyć to.
Organizatorzy zawodów zapraszają na kolejny bieg okolicznościowy, tym razem 11 listopada z okazji Święta Niepodległości. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.